Moje uszanowanie. Z tej strony Aga Rogala. Pomagam rodzicom dogadać się ze sobą i ze swoimi dziećmi. I to, co najczęściej na co dzień robię, to rozmawiam sobie właśnie z mamami, z tatami na temat ich związków, na temat też ich relacji z dziećmi. I na pewno się domyśla, że, że są takie sytuacje, w których jakby ten okres trudności, ten stopień trudności jest większy i ci rodzice trafiają do mnie częściej wtedy, kiedy na przykład ich dzieci są w jakimś określonym wieku, jeśli problem właśnie czy wyzwanie związane jest z dziećmi. I tak ten dzisiejszy temat też jest trochę związany no właśnie z wiekiem dziecka, a przynajmniej występuje częściej, kiedy dzieci są w pewnym charakterystycznym wieku. Zbyt surowy tata, zbyt, suro-, zbyt łagodna mama. No to jest oczywiście ocena ich siebie nawzajem, prawda? I ci rodzice trafiają do mnie w takiej sytuacji, w której tych konfliktów pomiędzy nimi na tle surowości i łagodności jest więcej niż wcześniej. Patrząc tak na to, mniej więcej uśredniając, to będzie wtedy, kiedy ich dziecko ma mniej więcej jedenaście a trzynaście lat. To jest taki przedział. Potem jest tego jeszcze odpowiednio więcej, ale problem zaczyna się zagęszczać, zaczyna być taki właśnie naprawdę przeszkadzający w tym okresie między jedenaście a trzynaście, kiedy dziecko wchodzi w to swoje nastoletnie życie i orientują się rodzice, że w domu zamieszkał ktoś, kogo nie znają i kurczę, trochę nie lubią. I trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest tak samo w zależności od tego, czy mamy córkę czy syna. Zbyt surowy tata, zbyt łagodna mama to jest przede wszystkim problem. Oczywiście mówię o swoim doświadczeniu te, z terapii, z konsultacji z rodzicami. To jest najczęściej problem dotyczący synów. Tata zachowuje się wobec syna w taki sposób, który mama odczytuje jako zbyt surowy, a mama zachowuje się wobec tego dziecka w taki sposób, który tata odczytuje jako zbyt łagodny, zbyt po-, pobłażliwy. Jak to się dzieje? No ojcowie często mówią mi na tych konsultacjach coś takiego, że oni po prostu chcą, żeby to dziecko, ten syn wziął się do roboty, żeby cokolwiek pomógł w obowiązkach domowych, które są do wykonania, żeby to była jego inicjatywa, że on to coś robi.
Żeby nie było tylko takiego wrażenia, że ten młodociany jest roszczeniowy i tylko mówi daj, zrób, weź, a, a na niego nie można liczyć. Żeby nie było tylko poczucia, że jest się zbywanym przez za chwilę, zaraz, różne mruknięcia, warknięcia tego dziecka, ale że ta, ta, to jest jednak jakiś sensowny dialog, tak? Żeby ten dorosły, ten tata czuł się też po prostu zwyczajnie uszanowany przez tego nastolatka. A w okresie nastoletnim tego jest znacznie mniej, prawda? No więc tata stara się jak może zadziałać w takiej sytuacji. Czyli oczekuje, czyli no nie chcę powiedzieć, że żąda, ale no czasem żąda, no to jakby nie oceniam, no ale tak czasem jest, tak? Czyli mówi yy, o, o tym, co jest do zrobienia, oczekuje, że ten młody człowiek to będzie robił, wyciąga konsekwencje, e, różnie to jest z naturalnością tych konsekwencji, kiedy ten syn no nie robi tego, czego się od niego oczekuje. Tymczasem po drugiej stronie mamy mamę. Mamę, która e, zawsze jakoś tam była dla tego dziecka taką emocjonalną ostoją, nie? Była tak nastawiona na to, żeby te jego emocje odczytywać, na to, żeby na nie reagować, też na to, żeby wspierać. I też e, trzeba przyznać, że najczęściej to jednak mamy są tymi e, osobami w związku, w rodzinie, które czytają książki, poradniki dotyczące wychowywania. Próbują zrozumieć zachowanie najpierw swojego dziecka, a później swojego nastolatka. Próbują jakoś zmieniać swoje metody, dostosowywać się do tego, co przeczytały, z takim przekonaniem właśnie, że to jest dobre dla ich rodziny. I teraz tak, tata ma pewne um, oczekiwania, co wpływa na jego zachowanie. Mama interpretuje te zachowania jako zbyt surowe, jako zbyt wymagające, jako nieliczące się ze specyfiką nastoletniej psychiki dziecka. W związku z czym mama robi takie rzeczy. Jedna to jest czynienie wyrzutów temu ojcu, że właśnie źle postępuje, żeby przeczytał, żeby posłuchał, żeby zrozumiał, żeby okazał akceptację, żeby wziął pod uwagę, żeby liczył się z emocjami. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, im bardziej ojca odczytuje matka jako surowego, tym bardziej jest, z tego co widzę, nastawiona na to, żeby jakoś łagodzić tę surowość, nie? Żeby dać taki balans temu dziecku, że, żeby nie było tylko tak, że to i ta jedna strona, znaczy, że, żeby nie było tylko tak, że, że jest tylko surowość. No więc mama wtedy patrzy czasem jakimś tam pobłażliwym spojrzeniem, pięćdziesiąty raz rozmawia, próbuje <laughs> rozmawiać o przeżyciach, o emocjach. Pozwala też na, często na takie słowa z ust nastolatka, Pod swoim adresem albo pod adresem rodziców, które no, dla mamy są czymś takim, okej, to nie jest najważniejsze, to są tylko emocje, to są tylko słowa, on tak naprawdę nie myśli, a ojcu po prostu no, yy, żyłka pęka, nie? Bo jak można w ten sposób odnosić się do rodziców? No i co? I ojciec interpretuje zachowania mamy jako zbyt łagodne, jako pobłażliwe, jako odpuszczające. Co zrobi tata? Bardzo prawdopodobne, że dokręci śrubę. Że im bardziej będzie miał przekonanie, że matka odpuszcza, tym bardziej on podkręci śrubę, no bo na litość boską nie może być tak, że ten dzieciak, który ma jedenaście, dwanaście, trzynaście czy piętnaście lat, robi co chce, na wszystko mu się pozwala i tylko y, daje mu się kieszonkowe i kupuje oryginalne ciuchy z metkami, nie? No taki to mniej więcej mechanizm. A, o czym warto wspomnieć? Taki ojciec chociaż dokręca tę śrubę, chociaż się stara o balans, który w jego przekonaniu jest potrzebny, dobry i zdrowy, to czuje się przegrany. To czuje się przegrany. Dlaczego? Dlatego, że jest przeciwko niemu e, i dziecko, i jest przeciwko niemu jego żona, która mu zwraca uwagę, która go punktuje, że nie tak powinien był zrobić i tak dalej. Czuje, że nie ma jakby poparcia nigdzie w nikim e, i jest po prostu w mniejszości, nie? A to jego dokręcanie śruby też jest takie niespecjalnie skuteczne. Nie otrzymuje tego efektu, na który liczył. No więc rośnie frustracja, bezsilność i tak dalej. I z tego są, jak ja mówię, takie potworki, które potrafią paść z ust yy, pod tytułem sama sobie to dziecko wychowuj. Jaki jest mechanizm przy córkach? Powiem szczerze, że tego tak nie widzę. Żeby, żeby ten mechanizm przy synach dał się tak analogicznie przełożyć na córki. Dlaczego? Dlatego chyba, że ojcowie czują się, przynajmniej aktualnie, tak, tak mamy początek roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ja nie wiem, jak to będzie za parę lat, ale aktualnie z tego, co widzę, jednak dla tych ojców takich czterdziestoletnich około, kiedy mają te swoje nastoletnie córki, to to jest taka terra incognita, nie? To jest taka ziemia nieznana, nie za bardzo wiedzą, co z tym fantem, jakby jak rozmawiać, widzą to, co się dzieje, ale ogarnięcie tego, sformułowanie oczekiwań, niby jakieś są, no nie? Ale, ale czego można wymagać? Ta córka ma takie zachowania, które już się w ogóle na ślinę nie trzymają logiki i a matka ma swoje trudności i kryzysy z tą córką e, też regularnie.
Nie wiem. Powiem Ci szczerze, że nie wiem. Zastanawiam się teraz tak trochę tutaj przy Tobie, czy, czy ojcowie się wtedy raczej wycofują z tych relacji? No chyba tak bym powiedziała, że, że się chyba trochę wycofują. Mm, nie wiem, może, może Ty mi dasz znać, czy widzisz tutaj jakąś prawidłowość. Tak czy inaczej, jaki jest efekt z tego, z tej trochę takiej, takiego impasu, w który wpadają rodzice? Tego zbyt surowego ojca w ocenie matki i zbyt łagodnej matki w ocenie ojca. No to zależy od skali. Do pewnego stopnia to jest tak, że to jest pewna taka normalna dynamika życia i, i, i to, że rodzice nie dogadują się w stu procentach co do metod wychowawczych, co do tego, czego wymagać, jak wymagać, czego oczekiwać i tak dalej, to jest trochę taka norma. Oczekiwanie, że będziemy się zawsze tutaj rozumieć, jest absurdem moim zdaniem. Więc tarcia, więc jakiegoś rodzaju zarzuty. Oczywiście zarzuty można bardzo różnie formułować, można też ich wcale nie formułować, ale można różnie formułować. No więc do pewnego stopnia jest to takie normalne i trzeba się z tym pogodzić. Ale co jeśli, no yy, to nie są tylko małe bitewki, ale to jest po prostu wojna, nie? Co jeśli to jest coś yy, większego, gorszego, zaognia się yy, ten konflikt i ta walka na wpływy, ta walka na surowość i łagodność, no utrudnia wszystkim bardzo poważnie życie. Traci na tym związek. To w ogóle bez dwóch zdań, nie? Traci na tym związek i ja rozumiem trudność, która polega na tym, że jeżeli się nie dogadujemy na tym poziomie, albo bardzo słabo się dogadujemy na tym poziomie wychowywania dzieci, to gorzej nam idzie albo wcale z dogadywaniem się na tym poziomie kobieta-mężczyzna. Chociaż ja jestem zdania, że to trzeba troszkę jednak rozgraniczyć. Że rodzicielstwo to jest rola. Jestem jakoś przekonana o tym, że trzeba patrzeć na związek jako na związek rodziców, ale to nie jest tylko związek matki i ojca. Powiedziałabym, że to jest jakby nawet w drugim rzędzie, nie? Bo to jest rola rodzic. A w pierwszej kolejności byliśmy sobie dziewczyną i chłopakiem, kobietą i mężczyzną, którzy postanowili stworzyć razem związek. No i, i powinniśmy się starać o jego jakość, trwanie, y, trochę uniezależniając to na tyle, na ile się da, od tego, jak świetnie lub mniej świetnie dogadujemy się jako rodzice. Ale traci też na takich trudnościach, traci też samo nasze dziecko. Dlaczego? Dlatego, że w takich dyskusjach o tym, że ojciec jest za surowy, bardzo często obrywa wizerunek ojca w oczach tego dziecka, tego chłopaka, nie? Jeśli mówimy o synach. To, by, to jest bardzo szkodliwe. To jest bardzo, bardzo szkodliwe.
Jest ciężko znaleźć, znaleźć zdrowy balans, jednak krytykowanie tego ojca, zwracanie mu uwagi przy tym nastolatku, nawet jeśli tu chodzi nam o jego dobro, to może naprawdę nadszarpnąć i wizerunek ojca, rolę ojca w życiu tego chłopaka. Ale to nie znaczy, że rola matki na tym zyska. Też nie, bo matka będzie tym, kto dzielił, kto rozdzielił ojca od syna. Więc jakby tu nie ma takiego ym, zysku dla tego dzieciaka. Do tego, no, traci ten, ten, ten związek, który rodziców, który traci, to jest związek, który obserwuje dziecko, nie? To na podstawie tych obserwacji ono się uczy dogadywania się, rozwiązywania konfliktów, dochodzenia do porozumienia i tak dalej. No to jaką wyciąga z tego naukę? No i kolejna rzecz. Próbuje taki dzieciak lawirować gdzieś pomiędzy tymi wpływami. I przepraszam, ale to nie jest tak, że ono jest po prostu cwane z natury i teraz to jest, powinien być jakiś zarzut dla tego syna czy córki, która próbuje się odnaleźć i coś ugrać u mamy, a coś ugrać u taty. Nie, bo sami rodzice sprowokowali taką sytuację. To jest po prostu dostosowywanie się do sytuacji, w której okej, widzę, że jak jedno z rodziców ma takie wpływy, drugie takie, jedno decyduje o tym, drugie o siamtym, z jednym łatwiej jest to załatwić, czy, czy z drugim to, no to inteligentny człowiek uczy się tego wykorzystywać dla swoich korzyści, tak? Inteligentny, a nie zły na wskroś. Także ten dzieciak, ten nastolatek. Czy jest jakaś droga do um, wyjścia z takiej sytuacji? Czy jest droga bez terapii, <laughs> bez jakiegoś, jakiejś pracy ze sobą trzecią? No, trzeba się przyjrzeć uważnie. Po pierwsze temu, gdzie interpretujemy. Gdzie trzeba z tej interpretacji zrezygnować, gdzie dorabiamy znaczenia, gdzie nadajemy znaczenia w ogóle, o których nie śniło się tej drugiej stronie. Więcej zadawać pytań, czy dobrze odczytujemy takie lub inne zachowanie, dlaczego ten mój partner czy partnerka mówi to, co mówi, podejmuje takie decyzje, ma takie oczekiwania. Więcej o to pytać i więcej słuchać odpowiedzi. Czasem też wydaje się tym matkom, tym kobietom, że gdyby ich mężowie czy partnerzy więcej czytali na temat wychowania, to więcej by rozumieli, problemu by nie było. Okej, umówmy się, że więcej by rozumieli. Niech tak będzie, że zdawaliby sobie sprawę z tego, co się dzieje. Oczywiście to mogłoby wpłynąć na częstotliwość pewnych nieporozumień, ale na ich brak, to proszę porzucić te zbędne nadzieje.
Bo nie ma takiej książki, która sprawiłaby, że nie będziecie mieć trudności wychowawczych, że nie będziecie mieli wyzwań i że okres dojrzewania albo w ogóle takich skoków rozwojowych u waszych dzieci przebiegnie w ogóle łagodnie, cudownie i wszyscy po prostu chwycimy się za ręce i pobiegniemy przez łąkę ku zachodzącemu słońcu. Nie, po prostu musi być trudno, a w których momentach będzie, niektórych będzie naprawdę trudno. No i, i trudno. I po to właśnie jest ten związek, rozumiesz? Po to jest ten związek kobiety i mężczyzny. Właśnie specjalnie mówię, kobiety i mężczyzny, a nie matki i ojca. Żeby oni się wspierali, żeby oni dawali sobie siłę, żeby oni byli dla siebie oparciem, kiedy to ich bycie rodzicami jest kuźwa tak strasznie trudne. To wtedy jest ucieczka do tego związku, nie? Tak by powinno być. To się da w ogóle zrobić. Uczmy się rozmawiać. Uczmy się rozmawiać nie tylko o dzieciach. Wzmacniajmy ten nasz związek. To są proste rzeczy. To znaczy małe rzeczy, drobne rzeczy, ale dla niektórych okej, wcale może nie proste. Usiąść razem na kanapie, nie? Odłożyć telefon, zapytać o dzień. Co słychać? Co u ciebie? Nawet jak wiemy, że no dobra, dupy nie urywa, a to był tylko zwykły wtorek, co tam się mogło wydarzyć bez żartów. Okazujmy zainteresowanie tej drugiej stronie. Małymi, drobnymi kroczkami budujmy rzeczy, które dają, czy działania, które dają przyjemne emocje, bo dzięki temu bardziej będziemy czuli się ze sobą lepiej, yy, mocniej i e, może lepiej będziemy umieli rozwiązywać te nasze trudności i przejdziemy przez te burze, które będą. I ten zbyt surowy tata, nawet jak on będzie surowy, to to się jakoś trochę przełknie, a trochę gdzieś złagodzi. I ta mama, która jest postrzegana jako zbyt łagodna, to tę łagodność może trochę łatwiej będzie przełknąć, może łatwiej będzie ją zrozumieć, nie? I dać na nią przestrzeń. Bo ostatecznie też chodzi o to, żeby każdy, każdy z rodziców mogło to swoje ojcostwo, macierzyństwo realizować w taki swój sposób. Być takim tatą, mamą, jakim potrafi się być, doskonalącym się, ale z taką przestrzenią do robienia tego jednak po swojemu, a nie stale w ogniu krytyki, gradu oczekiwań i z przekonaniem, że no kuźwa po prostu zawsze będzie źle. Nie wiem, mam nadzieję, że ten odcinek nie był zbyt chaotyczny i gdzieś tam będzie przyczynkiem do jakichś twoich przemyśleń. Ja nie oczekuję i nie liczę na to, że teraz, wiesz, a dostaniesz z tego jakąś złotą radę, jak żyć, panie premierze, ale że będzie to coś, co da ci do myślenia. Coś, co sprawi, że przyjrzysz się swojej rzeczywistości, może łagodniejszym okiem, a może pojawi się jakaś rozmowa, która coś tam będzie wnosić w twój związek, czy w twoje rodzicielstwo, w twoje relacje.
Jeśli jest z tym duży problem, jeśli napotykasz wciąż na trudności, które jakoś cię przerastają, to pamiętaj, że naprawdę możemy się spotkać nawet na jedną konsultację, czy na y, jakieś takie terapeutyczne sprzątanie twojego wewnętrznego podwórka, czy, czy relacji. Potrzebujesz? Napisz do mnie, wszystko jest w opisie do tego odcinka. Nie potrzebujesz? Okej. Staraj się proszę, żeby to, co się dzieje w twoim domu, przesycone było atmosferą, którą chce się oddychać, a nie od której chce się uciekać. Życzę tobie i sobie też, bo to nie są problemy zawieszone w próżni albo mi obce. No więc życzę tobie i sobie dużo cierpliwości, dużo siły, dużo powodzenia na ten rok naszego rodzicielstwa i bycia w związku i na wszystkie kolejne. Trzymaj się ciepło. Uściski. Pa, pa.